For so long, I've been breaking into doors that weren't open for me.
Chciałabym, żebyśmy zagrali w taką grę, prawda czy wyzwanie.
Super.
Pewnie słyszeliście już o niej.
Coś się obiło uszy.
Kiedyś grałem.
To do dzieła.
No to jak tam, Bartuś, prawda czy wyzwanie?
Może być wyzwanie.
Wyzwanie? To ja bym zaproponował, żebyś pocałował w usta namiętnie Islanderkę, która ci się najbardziej podoba.
Zapraszam.
O nie, zaskoczył!
Okej.
Dobrze, dobrze.
Jak się tam przystał, Jezus Maria.
Dobra, ale głodni jesteście, czy co?
Jezus Maria, ty!
Dziękujemy. Zaliczamy, zaliczamy. Zaliczamy.
Dobrze. Gramy wa-bank, nie?
Zatańcz według ciebie najładniejszej Islanderce.
Taniec jakby taki godowy, czy bardziej taki...
Godowy, godowy.
Godowy to godowy.
Do tego bym się nie spodziewał. Proszę bardzo.
On Chippendalesa chyba grał kiedyś, ty. On chyba Chippendalesa grał jakiegoś.
Jak zacząłem tańczyć taniec godowy przed Patrycją, to czułem się fajnie, poczułem się pewnie.
Byłam w szoku, ale no poradził sobie, jest to zwariowany chłopak, więc wiedziałam, że da radę.
Dobra, więc tutaj wybieram.
Kurwa, wiedziałem.
Dan, pytanie czy wyzwanie? Okej, dobra.
Daj się ponieść wyobraźni.
Masz pocałować każdą część ciała jakiejś twojej wybranej Islanderki, która najbardziej ciebie kręci. Dawaj.
Kierowałem się tym, co już znałem, nie?
Zawstydził się.
Choice the best.
Emi? Brawo, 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 brawo. Dobrze.
Nie pomyślałem, mogłem jakieś tam nowe horyzonty otworzyć tak naprawdę, nie?
Dobra, Daniel, prawda czy wyzwanie?
Prawda na razie.
Która z Islanderek najbardziej cię pociąga seksualnie?
Seksualnie?
Tak.
Islanderka, która...
Pociąga mnie najbardziej seksualnie, aktualnie. Jest to Emilia.
Uuuu, zaskoczył.
Ja puszczam rękę. Chwilowo się obraziłam. No właśnie. What the fuck. Co tu się wydarzyło, co tu się odwaliło? Pierwsza taka sytuacja w życiu mi się zdarzyła. Nie tylko tu, tylko tak ogólnie.
Dobra, no brawa chyba za szczerość, nie?
To może Oliwkę.
Prawda czy wyzwanie?
No wyzwanie, no wiadomo.
Wyzwanie.
Wyzwanie. No dobra, wyzwanie. Okej.
Pocałować kogoś innego niż twoja para.
Okej.
Dobrze.
O, widzisz?
No, miał być ktoś inny niż para, tak?
Oczywiście, no jak najbardziej. No.
Okej.
Grubo poszło!
Całunek był ostry, naprawdę. Dość mocno ugryzła mnie wargi. Na ostro, naprawdę, no.
Ej, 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 ej!
Bo go zjesz!
Co tu się
Ona go zje zaraz, stary.
Ja pierdzielę, ty. Ty tak w nocy nie miałeś, ty, nie? Zobacz, co się dzieje.
Było fajnie, ale nie było żadnej chemii między nami, bynajmniej z mojej strony totalnie. Dla mnie to była czysta zabawa.
Ja mam pytanie do Daniela, właśnie jak się z tym czujesz?
Ja nic nie wiedziałem.
Zasłoniłeś oczy?
Ja nic nie wiedziałem.
Z Danielem jeszcze się nie całowałam.
Emi!
No wyzwanie, no wyzwanie.
Wyzwanie. Zrób to, na co masz ochotę wybranemu Islanderowi. To takie wiesz, masz wybór.
W takim razie może poprosiłabym Daniela. Chciałabym cię pocałować.
Namiętnie?
Ja, ona całować umie, naprawdę.
Ja pocałowałam Dana, który wiem, że siedzi jej bardzo w głowie. Emi odbiła piłkę i pocałowała Daniela, który jest ze mną w parze. No chyba będę musiała zapytać Emi, jak całuje mój partner.
Daniel całuje się naprawdę bardzo dobrze. W sumie podoba mi się wizualnie. Oliwia, myślę, że na pewno się zdenerwowała troszeczkę.
Patrycja, wyzwanie. Wybierz dwóch, których chcesz pocałować.
Mój wybór padł na Adriana. Zapraszam.
Jak mam być szczery, to ja nie rozumiem tego w ogóle, tego jej wyboru.
Raz, raz, <laughs> dwa.
No, Adrian dobrze całuje. Sama sprawdziłam, wytestowałam.
Już mi się ciepło zrobiło, Raz.
Jak na jeden wieczór bardzo dużo się dzieje.
Dwa. Trzy.
Daria?
No, wyzwanie, tak?
Pocałuj.
Tak.
Highlanderów, którzy ci się najbardziej podobają.
Może być Islanderka, my nie mamy nic przeciwko, nie?
No. Dana nie testowałam. Chodź do cioci.
Myślę, że Dan był, odkąd weszłam do willi, numerem 1. Stwierdziłam, że to znam i wolę coś nowego.
Jarek?
Bartek.
Bartek.
Spokojnie.
Raz.
Chciałam trochę zostawić na później.